I jeśli mówimy o armii z 2022 roku polskiej i rosyjskiej, no to jeśli chodzi o zasoby, to armia rosyjska jest większa i miała większe zasoby do prowadzenia działań wojennych. Jeżeli sobie to przyłożymy jeden do jednego z armią polską, to rzeczywiście ten bilans jest na niekorzyść Polski, ale takim zero-jedynkowym postępowaniem i analizowaniem sytuacji możemy zacząć jako punkt wyjścia, ale później trzeba walidować to różnymi innymi zmiennymi. Jako analityk wojskowy, jako analityk wywiadu, oczywiście zaczynam od tego. I można na podstawie tego zrobić sobie oczywiście grę i stwierdzić takie tezy. I to może być też w dużej mierze prawda na podstawie właśnie takiego zwykłego laboratoryjnego porównania jeden do jednego. Natomiast jeżeli do tego dochodzą doktryny użycia, taktyki, kultura wojskowa, wszystkie te związane z elementy z działaniami terenu przede wszystkim, bo teraz pytanie, gdzie walczymy, czy Rosjanie używają wszystkich sił.